Potrzebujesz poręcznego pomocnika kuchennego, który ułatwi Ci pracę? Jeśli tak, to mamy coś dla Ciebie. Robot kuchenny Concept R M siedem pięć zero zero sterowany cyfrowo. Oprócz klasycznego ubijania, mieszania i ugniatania ciasta, robot posiada również blender, tarkę oraz maszynkę do mielenia mięsa. Robot R M siedem pięć zero zero łączy w sobie kilka urządzeń jednocześnie. Dzięki niemu zaoszczędzisz nie tylko czas, ale też przestrzeń w kuchni. Ogromną zaletą tego robota jest wysokiej jakości metalowy korpus, w tym wewnętrzne metalowe koła zębate. Sprzęt wyróżnia się wysoką wydajnością, dzięki czemu istnieje możliwość przygotowania każdej potrawy. Robot umożliwia wybór prędkości obrotów spośród siedmiu dostępnych trybów. W porównaniu do poprzednich modeli jest on wyposażony w cyfrowy ekran dotykowy, który zapewnia natychmiastowy podgląd ustawionej prędkości i czasu pracy. Nowością jest też funkcja inteligentnego asystenta, która pomaga wybrać odpowiednie akcesoria do prędkości. Robot wyposażony jest w dużą pięciolitrową misę ze stali nierdzewnej wraz z uchwytem i pokrywą. W zestawie z robotem znajdują się także cztery rodzaje metalowych trzepaczek. Trzepaczka do mieszania nadaje się do ciast ucieranych i innych ciast o średniej ciężkości. Flexi trzepaczkę z pewnością docenisz podczas przygotowywania lekkich kremów, nadzienia i dodatków. Dzięki gumowej szpatułce przesuwa się ona po wnętrzu miski i doskonale zgarnia mieszankę ze ścian. Hak do zagniatania doskonale nadaje się do przygotowania ciasta drożdżowego, między innymi na bułki, chleb czy pizzę. Trzepaczka jest idealna do ubijania żółtek jaj, białka, bitej śmietany, lekkich kremów, majonezów oraz sosów. Robot w trakcie pracy wykorzystuje planetarny system mieszania, który dba o idealne wyrobienie ciasta oraz ubijanie śmietany. Robot ma sprytnie zaprojektowany system Smart Stop Position, w którym trzepaczki i hak pozostają w optymalnej pozycji do szybkiego usunięcia po zakończonej pracy. Robota kuchennego R M siedemdziesiąt pięć zero zero można użyć także jako blendera. Szklany dzbanek o pojemności półtorej litra umożliwia mieszanie zarówno zimnych, jak i gorących potraw. Możesz zmiksować w nim pyszne kremowe zupy, sosy, przeciery, a także przygotować musy i koktajle. Robot wyposażony jest także w pięć tarek do drobnych wiórek, grubych wiórek, do cięcia cienkich i grubych plastrów, a co najważniejsze, posiada tarkę do przygotowania masy na placki ziemniaczane. Robot pomoże Ci również przygotować domowe mięso mielone. Możesz wybrać jedną z trzech sitek o różnych rozmiarach otworów. Grube sito jest idealne do przygotowania mieszanki do pasztetów. Średnie sito przeznaczone do wypieku pieczywa lub klopsików. A sitko z największymi otworami nadaje się na przykład do przygotowania mieszanki do kiełbasek, które można nadziać za pomocą specjalnej nasadki.
Miłośnicy słodyczy docenią również nakładkę do ciasteczek z czterema różnymi otworami, za pomocą których można uformować pyszne domowe lub świąteczne ciasteczka o różnych wzorach i smakach. Robot jest wyposażony w blokadę bezpieczeństwa, która uniemożliwia niekontrolowane uruchomienie w sytuacji, gdy sprzęt został nieprawidłowo zmontowany. Jeśli szukasz inspiracji kuchennych, spójrz na mini książkę kucharską dołączoną do zestawu. Antypoślizgowe nóżki zapewniają doskonałą stabilność w trakcie pracy. A jak dbać o robota? Aby wyczyścić nasz robot kuchenny, wystarczy wilgotna szmatka do wytarcia korpusu robota. Wszystkie akcesoria możemy myć pod bieżącą wodą, a trzepaczki i miskę dodatkowo umieścić w zmywarce. Przed ponownym montażem warto dokładnie wysuszyć wszystkie części. Robot wyróżnia się wszechstronnością i kompaktowym rozmiarem, dzięki czemu nie zajmuje zbyt wiele miejsca na blacie. Robot zachwyca eleganckim, czarnym designem, dzięki czemu naprawdę pasuje do każdej kuchni. Podobne parametry do robota R M siedemdziesiąt pięć zero zero posiada robot R M siedemdziesiąt pięć dziesięć. W podstawowym wyposażeniu nie ma dzbanka do miksowania, ale istnieje możliwość jego dokupienia.